Witam na moim kanale Tarot Moimi Oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne lwy. Kochani, przychodzę do Was dzisiaj z czytaniem z kart Tarota, co do końca tego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego będzie się dla Was wydarzać. Nie robiłam horoskopów czytań na listopad. Nie miałam czasu, no ale nie chcę tutaj Państwa zostawić z, z niczym po prostu w tym, w tym czasie. Postaram się też jeszcze w grudniu, jeżeli czas mi na to pozwoli, zacząć robić roczne horoskopy, czytanie na cały rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ale kochani, zajrzymy tutaj za pośrednictwem Krzyża Celtyckiego, co jeszcze ta końcówka roku może przynieść zodiakalnym lwom. Jedną kartą też na koniec po wyłożeniu zobaczymy sobie, jaka tutaj będzie wskazówka, jaka podpowiedź od aniołów. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Nie ma takiej e, możliwości. Tu będziesz e, musiała, musiał wyłapać sobie pewne wątki i je połączyć. Może to, co usłyszysz, jedno zdanie, dwa, kilka słów, może tutaj da Ci do myślenia, może to jest Twoja energia, bo jeżeli nie odnajdujesz się, to absolutnie nie dopasowuj sobie tutaj pod siebie tej, tej energii, bo to nie ma najmniejszego sensu. Może na innych kanałach będzie dla Ciebie przekaz odpowiedni, ale jeżeli pozostaniesz i będziesz wysłuchiwać, to może coś usłyszysz dla siebie. Może właśnie tutaj powinieneś, powinnaś być. I, i tutaj coś z tej energii, z tego przekazu od kart Tarota wziąć dla siebie. Bardzo Was proszę o subskrypcję mojego kanału, jeżeli nie subskrybujecie, o łapki w górę i o komentarze, pozostawienie czy, czy uśmieszka, czy po prostu, żeby ten kanał się rozrastał. No i też, kochani, o niepomijanie reklam, ponieważ tutaj ten kanał właśnie zarabia poprzez wyświetlanie reklam. To będzie taka energia zwrotna w moją stronę od Państwa. Także do rzeczy. Zobaczmy zatem, co dla zodiakalnych Lwów. Co do końca tego roku zobaczymy, w jakiej jesteście już energii, w jakiej będziecie, co trzeba będzie pokonać, przez co przejść, co Wam może pomaga, czy przeszkadza, Wasze myśli, jak będziecie sobie tutaj szli, jakie furtki otwierać, tam gdzie będziecie chcieli się odnaleźć, otoczenie, Wasze nadzieje, obawy, no i to, co odeszło do przeszłości i wynik końcowy zobaczymy tutaj. Także zobaczmy, co dla zodiakalnych lwów do końca tego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, co ten grudzień przyniesie. Jak będziecie wchodzić w nowy rok. Co do końca tego roku dla zodiakalnych lwów. Co do końca zodiakalne lwy, zodiakalne lwy, popatrzmy. Z przełożenia zobaczymy. Kochani, jakieś, jakieś zmiany, jakieś straty. Uważajcie, jest tutaj ostrzeżenie. Może to nie będzie dotyczyło wszystkich, bo pamiętajmy, to jest czytanie ogólne. Jeżeli chcesz osobiście dowiedzieć się czegoś więcej, to zapraszam do mnie do, na czytania prywatne. Kochani, tarot już tutaj z przełożenia sugeruje, że uważajcie podczas jakiejś podróży, przemieszczania się gdzieś, żeby nie było strat, jakichś wypadków, jakiejś, jakiejś szkody. Piątka denarów, ona tutaj pokazuje pewne straty na wskutek. Karta rydwanu jest to też pojazd, jest to samochód, jest to auto, prawda? Karta wieży, no coś, co z góry, prawda? Coś, co nami może wstrząsnąć, prawda? I, i, i tutaj też no, strata, strata pieniędzy, czy może jakieś, jakieś remonty jakieś, czy może jakieś w związkach, w relacjach, ale no, je, są pokazane straty, są pokazane straty, czy to przez nierozsądne działanie w przemieszczaniu się na drodze publicznej, prawda, czy, czy coś, związa-, coś związanego z, z pojazdem lub z remontem, albo może po prostu jakieś straty, jeśli chodzi o te relacje bliskie, o, o romansowe, może no remonty, może jakieś też nagłe, nagłe wypadki, czy z prądem, czy tutaj Tu możliwości kombinacji może być wiele, ale wspólny mianownik jest straty. Uważajcie na poniesione tutaj, aby nie ponieść tutaj strat. Tarot już tutaj tak ostrzega. No niestety taka się pokazała z przełożenia energia. Niestety ja tutaj nie ubarwiam kart, mówię jak jest. Nie sposób mówić, że wszystko będzie kolorowe, wszystko będzie piękne. Po prostu karty, karty nas właśnie ostrzegają. Zobaczmy zatem, ale to jest z przełożenia i pamiętajmy, że nie dla wszystkich. W jakiej będziecie wy zodiakalne lwy, w jakiej? No właśnie, karta wisielca, czyli coś się zatrzyma, coś zawiśnie, coś trzeba będzie odłożyć w czasie. Być może na coś będziecie niecierpliwie czekać. W każdym bądź razie tutaj no jest to, jest to czas, czas czekania, prawda? Tutaj trzeba będzie ponieść jakąś ofiarę, tu będziecie szukać jakiegoś oświecenia, jakiegoś zrozumienia, może na pewne sprawy spojrzycie zupełnie z innej strony. Coś się obróci, coś, coś tutaj zupełnie o sto osiemdziesiąt stopni powiedziałabym, ale czas, czas wyczekiwania. Zobaczmy na co, w jakiej sprawie, o co tutaj chodzi. No właśnie, kochani, karta ta, co z przełożenia się pokazała, piątka denarów. Wydaje mi się, że jeżeli nie jest to załamanie psychiczne z jakiegoś powodu, tam co z przełożenia pokazała się właśnie ta karta wieży Rydwanu, może to być utrata domu, może to być bezrobocie, no czas, czas niekorzystny. Będziecie albo będziecie musieli po prostu przeczekać, przebiedować jakoś, zacisnąć pasa. No niestety zodiakalne lwy mogą tą końcówkę roku mieć niekorzystną, ale idźmy dalej, zobaczmy, jakie dalej się pokażą karty. Jak będziecie szli, gdzie będziecie może szukać, jak, jak będziecie w ogóle działać, jakie furtki otwierać. Kochani, szóstka mieczy, będziecie zdecydowanie próbować, podejmiecie wszelkiego rodzaju, powiedziałabym tutaj, działania, próby zmiany na lepsze. To jest też zmiana miejsca zamieszkania, to jest wyprawa za pracą, to jest dosłownie uciekanie od problemów, ale tutaj może będziecie szukać też kogoś pomocnego, ktoś, kto Wam będzie mógł pomóc, prawda? To jest też takie milczenie, oddalenie, może też takie być, takie sytuacje, że jedno z partnerów przemieszcza się, prawda? Wyjeżdża, przemieszcza się gdzieś, gdzieś dalej, prawda?
Jest to dla Was wstrząs, prawda? Jakieś oddalenie, milczenie, chłód emocjonalny, ale pokazują się, pokazują się problemy, pokazują się kłopoty. No i przede wszystkim pokonanie, chęć zrozumienia tutaj, popatrzenia od innej strony, jak tutaj pokonać, prawda? Może to też tutaj być przeszkolenie do nowego zawodu, kochani. Tutaj też są kontakty te internetowe. Może to też dotyczyć tego wszystkiego, prawda? I tu obawiacie się, że będziecie musieli zainwestować część swoich pieniędzy, prawda? Tutaj, no niestety, inwestuję, jestem na minusie, aby później no, osiągać jakieś, jakieś zyski, prawda? Czyli to jest odejście od dotychczasowych struktur, to co się tworzyło, to co się budowało. Być może było to budowane no, na nie takich fundamentach, na jakich powinniście funkcjonować, prawda? Żyć. Zobaczmy, co zodiakalne lwy mają, czy będą miały w głowie w tym czasie. Czwórka buław, dom, rodzina, tu są nasze cztery kąty, tutaj e, ukończenie planów, świętowanie, radość. No tu, tu jednak w głowie ten optymizm, powiedziałabym, nie będzie Was opuszczał, ale to są myśli. To jest, to jest po prostu jeszcze mm, za mało, żeby planować o pewnych tutaj sobie sprawach, prawda? Ale powiedziałabym, że będziecie myśleć o, o uwieńczeniu, o uwieńczeniu pewnych, pewnych waszych spraw. To jest też wyjazd, kochani, to są podróże tutaj, prawda? Ale to jest też związek, powiedziałabym, i nieformalny, niezalegalizowany. Pamiętajmy, tyle, ile Was jest tutaj, będzie oglądających. Tam z przełożenia karta Rydwanu to jest też romans, prawda? Może tutaj też ktoś wychodzić z jakimś, z jakąś propozycją wejścia w jakiś układ właśnie nieformalny, prawda? I to nie będzie się Wam kalkulowało, ponieważ będzie to um, związek na odległość przez internet. Coś takiego może być. Słuchajcie uważnie, wyciągajcie tutaj wnioski, poukładajcie sobie tutaj te, te pewne wątki, jak te puzzle, prawda? I będziecie mieli obraz całości, czego to dotyczy, czy waszej sfery zawodowej, czy waszych relacji, tych bliskich, dalszych, czy tych intymnych, prawda? Zobaczmy, co odeszło do przeszłości. Król kielichów. Hmm. Czyżby osoba czterdzieści pięć plus znaczy wzwyż, prawda, osoba starsza, osoba spokojna, empatyczna, ale nie, niezbyt wylewna. To jest osoba, która kocha, która kocha po cichu, to jest ktoś, ktoś, kto zachowuje taki stoicki spokój, ale to jest ktoś może też spokrewniony z wami, może to być wasz brat, ktoś po, po krwi, jak ja to mówię. Może to jest też i um, lekarz, terapeuta, psycholog, nauczyciel, ale mm, może, może ten, ten spokój, który mieliście, yy, prawda, to odeszło, odeszło do przeszłości. Jeżeli nie jest to osoba, to jest to energia tego spokoju, gdzie yy, odeszło coś do, do przeszłości, prawda, albo ktoś, ktoś będzie miał jeszcze wpływ na was, prawda, bo tutaj ja zawsze mówię, że to, co odchodzi do przeszłości, może mieć wpływ na obecną y, sytuację, prawda, i na przyszłość. Może będziecie też tutaj no, potrzebowali wsparcia od kogoś takiego, ale zapewne ktoś spod żywiołu e, wody, rak, e, ryby, e, skorpion, tutaj ktoś jak gdyby może będziecie się tutaj doszukiwać pewnych powiązań, prawda? Będziecie tutaj może potrzebowali pomocy, ale zobaczmy, co idzie na przyszłość, jaka tutaj niedaleka właśnie przyszłość. Dwójka buław, kochani, tutaj właśnie planowanie. Tutaj to jest też karta internetu, prawda, komunikowania się. Tutaj będziecie próbowali po prostu, tu jeszcze jest zastanawianie, oczekiwanie, jakieś niewykorzystana energia, ale zapewne tak jakby coś was trzymało w jednym miejscu, a już byście się układali, próbowali układać w drugim miejscu, czyli to jest takie stanie w rozkroku, prawda? Niezdecydowanie się tutaj. Stąd mogą być pewne straty, bo może tutaj będziecie właśnie jak gdyby, jak to powiedzieć, energetycznie roz, rozbiegać się na dwoje, prawda? Iść dwutorowo, nie jednym torem, czyli będziecie karmić, powiedziałabym, to, co jeszcze jest stare i to, co jest nowe. I być może tutaj no, te pewne, pewne straty mogą się pojawić.
Wasza energia tutaj w tym wszystkim, jak Wy będziecie odbierać całą tą energię. Siódemka buław, będziecie asertywni, będziecie tutaj zdecydowani, może pomimo, że tego przemieszczania się, odejścia od problemów i pojawienia się pewnych perspektyw, może przyjść coś takiego, że będziecie chcieli wziąć coś na siebie i zaczniecie walczyć tutaj z silnej pozycji. Tutaj będziecie obmyślać dobry plan działania. No bo tak, tu jest planowanie, tutaj też jest strategia, odpieranie tych ataków, prawda? Czyli ja sobie to poradzę, to co na mnie może spaść, prawda? To co może do mnie, do mnie przyjść, że będę z tym walczyć, co by to obojętnie nie było, kochani. Pamiętajmy, że to jest czytanie ogólne. Teraz zobaczmy, co idzie z otoczenia do zodiakalnych lwów. Otoczenie. Kapłan, karta kapłana. Jest to ogólnie dobra karta, ale to jest arkan wielki. No niestety tutaj siła wyższa, to co z otoczenia może być Wam narzucone, może Wam się wiele rzeczy nie spodobać i dlatego właśnie tak tutaj te karty pokazują, że Wy będziecie odbierać tą energię, będziecie się bronić, prawda? Tutaj są urzędy, tutaj już jest ktoś wyżej, prawda? Ktoś, kto ma wiedzę, ktoś, kto ma władzę, struktura, prawda? To jest, yy, powiedziałabym, ktoś, kto wychowuje, prawda? Nauczyciel, to jest autorytet moralny, prawda? Terapeuta, ale może też i tutaj ktoś chce po prostu no, zaciągnąć Was do ołtarza. Może też coś takiego być, zmiana i tutaj obawiacie się pewnych lęków pe, pe, dotychczasowego waszego życia, bo to, co z przełożenia tam się pokazało, karta Rydwanu to jest też, ja tą kartę kojarzę, to jest też no, karta romansów, karta i małżeństwa, i przemieszczania się, i podróży, zmiana w ogóle naszego, naszego życia. Tutaj też, też tutaj wątków może być naprawdę milion pięćset, jak ja to mówię, ale zapewne z otoczenia idzie jakaś tutaj mm, nauka, wypły-, wypływająca jakaś nauka, jakieś y, zasady, prawda? Albo, albo ktoś wyjdzie Wam naprzeciw, ktoś, jakiś dobry przyjaciel, może uzyskacie jakąś pomoc, prawda? Może uda Wam się tutaj ominąć pewne straty, pewną biedę, cały ten, ten stres, no i tutaj możecie mieć z kolei, jeżeli nie jest, jeżeli pojawiłaby się pewna osoba, to ktoś spod znaku byka, tutaj ktoś był, byłby taki Was wspierający, prawda? Tu coś takiego może być. Zobaczmy Wasze obawy, Wasze lęki. Karta diabła. Ojej, uzależnienie jakieś, zależności jakieś, ale to może, mogą być Wasze właśnie cienie nieprzepracowane, Wasze lęki, prawda? Czyli tutaj jakieś, jakieś no niezdrowe sytuacje, ale wydaje mi się, że uwolnienie tutaj zależy tylko i wyłącznie od Ciebie samego, drogi lwie, w tej karcie diabła. Może też macie tutaj pewne właśnie obawy związane, że jeżeli pójdziecie w coś nowe, prawda, to możecie się tak dać komuś wciągnąć w, w coś, uzależnić się od kogoś, prawda, być na uwięzi kogoś lub, lub czegoś. To, to tutaj tu tarot pokazuje, że takie macie po prostu wasze lęki i wasze obawy, a nadzieje dla zodiakalnego lwa co do końca tego roku. Czwórka kielichów. Powiedziałabym, że jeżeli to nie są rozterki wasze sercowe, tęsknota za partnerem, to myślę, że tu są wasze nadzieje, że nie będziecie rozczarowani w pewnej sprawie, przy, przy tym kimś, prawda, z czym, z kim macie związane jakieś, jakieś wspólne plany, prawda? Czyli czwórka kielichów to jest troszeczkę takie, ktoś wychodzi z ofertą, my czegoś nie zauważamy, niby ktoś nam coś oferuje, proponuje, my tego nie zauważamy, prawda? Ale jakieś, jakieś rozczarowanie, jakieś zniesmaczenie tutaj, ale to są wasze, wasze nadzieje, że czegoś, że coś takiego was nie spotka. I zobaczmy, jak zodiakalne lwy będą kończyć tutaj ten rok. Kochani, jeżeli nie będzie potrzeba jeszcze takiego mm, wycofania się, dalszego tutaj y, przemyślania, przemyślenia y, pewnych decyzji właśnie do dalszego postępowania, to może być Może być i też jeszcze czas przeczekania. Może być czas rehabilitacji, leczenia się albo no, wycofanie, izolacja, prawda? Albo rozdzielenie sypialni małżeńskiej. Um, ale wydaje mi się, że przy tej dwójce buław, przy szóstce mieczy i przy jak wy będziecie tutaj się bronić, to jest konieczność przemyślenia decyzji i dalszego postępowania, żeby nie uwiązać się, prawda, żeby nie być zniewolonym, żeby nie być rozczarowanym. Czyli jeszcze odnoszę takie wrażenie, że ta końcówka roku, ona tak, bo możecie być oderwani od rzeczywistości. Możliwości będą, bo siódemka kielichów niesie, ale kochani, mogą być błędy w działaniu, karta księżyca, tu mogą być ukryci wrogowie, tutaj możecie błądzić, będziecie potrzebowali zdecydowanie rozeznania, jasności sytuacji, prawda? Karta śmierci, aby, no tu już się robi poważnie, za, zapewne to, co będzie się wydarzać w końcówce tego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego dla zodiakalnych lwów, pewne sprawy, czy to urzędowe, czy sądowe, bardzo ważne sprawy, czy przy pracy też właśnie, bo jest karta pracy, będą poważne zmiany, ale abyście nie popełnili błędów, żeby nie było coś łudą, iluzją, prawda? Jakieś niejasności, jakieś tajemnice, to przemyślcie sobie na spokojnie. Nie angażujcie się w coś, coś, co wydaje się dla Was niejasne. Powiedziałabym, no, w ten sposób. Pewne przeczekanie, pewne przemyślenie pozwoli Wam uchronić się od niekorzystnych sytuacji. Zdecydowanie, kochani, tak tutaj tarot pokazuje, tak sugeruje. Ktoś wyjdzie Wam, może Wam ktoś wyjść z pomocą, ale musicie wychwycić ten moment, żeby nie przegapić właśnie tej, tej sytuacji.
Na razie jest czekanie, oczekiwanie, wyczekiwanie, odłożenie czegoś na później, ale jesteście bardzo niecierpliwi. Jeżeli nie jest to związane z waszą a, nieruchomością, z mieszkaniem, z domem, prawda, to może chodzi tutaj o wyjazd, o przemieszczanie się. Ale zapewne myślicie tutaj o mm, szczęśliwym zakończeniu. Ale ten czas jeszcze wymaga przemyślenia. Zobaczmy, jaka tutaj będzie odpowiedź anielska dla zodiakalnych lwów co do końca tego roku. Co do końca tego roku. Mało prawdopodobne. No właśnie, kochani, mało prawdopodobne. To już musicie sobie tutaj sami po prostu dopasować. Ja Wam odczytam, rozszerzę tutaj ten opis z książeczki. Może trzeba przeczekać, kochani, trzeba przeczekać, żeby nie wpaść w jakieś niezdrowe sytuacje, jeżeli pokazuje się diabeł i karta kapłana, prawda, w połączeniu to też może być coś niekorzystnego i może też tutaj intuicyjnie będziecie wyczuwać. Mało prawdopodobne, że sytuacja, o którą pytałeś, rozstrzygnie się w sposób, jaki zakładasz. Mogą mieć za to miejsce rozliczne inne możliwości rozstrzygnięć. Może być również tak, że to, o co prosisz, nie leży w Twoim najwyższym, najwspanialszym interesie. Skup się na alternatywnych możliwościach. Otwórz swoje oczy na odmienne okazje. No właśnie, tutaj w tym wisielcu też, też to jest powiedziane. Otwórz swoje oczy na odmienne okazje, bądź otwarty na doświadczanie wyjątkowych i w większym stopniu podnoszących na duchu rozwiązań niż to, co dla siebie początkowo zaplanowałeś. Być może będziecie szukać jakiegoś oświecenia, jakiegoś olśnienia. Ale kochani, pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Weź do siebie to, co tutaj z Tobą rezonuje, a resztę, resztę po prostu zostaw, albo może w ogóle tutaj to czytanie nie dotyczy, nie dotyczy Ciebie. Także kochani, jeszcze raz proszę o subskrypcję mojego kanału, o komentarze, o łapki w górę i o niepomijanie reklam. To tyle. Dziękuję za poświęcony czas, za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.